A ja już teraz nie solo, a nawet nie w duecie. Włączę od razu mikrofony, bo tam się już pewnie jakieś chichoty. Nie, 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 nic.
<laughs> Pomalutku.
<laughs> A jednak. Do studia przyszli goście, bo teraz coś dla wszystkich, którzy wierzą w magię muzyki, ale przede wszystkim moc młodych talentów. Karolina Zygner, dzień dobry, instruktorka sekcji wokalnej w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie.
Cześć.
Emilia Telus, Martyna Musielak i Gabriela Neumann.
Dzień dobry.
To są 3/4, dokładnie tak tu mam napisane, 3/5, przepraszam, 3/5 zespołu The Voices.
3/5, tak.
Jutro, w piątek, 13 czerwca o godzinie 18 w sali Miejskiego Ośrodka Kultury w Lesznie odbędzie się wyjątkowy koncert młodych talentów. Karolina, co to za koncert? Jakie zespoły się pojawią? Kto tam na scenie będzie królował?
Wiesz co, no to są dzieciaki i młodzież, która bardzo długo już pracuje ze sobą. Stwierdziłam, że dlaczego by nie zrobić takiego koncertu, wydarzenia, które będzie tylko ich i tylko o nich. Koncert, który ma na celu podsumować tak naprawdę już rok lub dwa lata działalności zespołów. No i kurczę, sama się cieszę, bo trochę debiutuję jako reżyser, wiesz, tego koncertu.
Mhm.
Także sama się nie mogę doczekać. No a nie wiem, jak tam dziewczyny i nastroje. <laughs>
Przygotowane?
Tak, tak.
Co się pojawi, czyli nie tylko kto, ale też z jakimi utworami pojawią się dziewczyny? Tylko dziewczyny? Nie tylko.
Nie, nie tylko dziewczyny. W koncercie wezmą udział trzy zespoły, trzy sekcje wokalne Miejskiego Ośrodka Kultury, czyli właśnie tutaj zespół The Voices, Rock and Mock i Mini Show.
Mhm.
A teraz powiedziałam od najstarszych do najmłodszych. Również moi wokaliści ze studia Rock and Talk, najmłodsze, czyli śpiewające skrzaty 7-8-letnie, ale też osoby, które śpiewają solowo. Też tutaj połączyliśmy soliści z The Voices na przykład. Ja również wezmę udział w tym koncercie, że tak powiem, gościnnie.
Mhm.
I będę tutaj czuwać nad wszystkim. Myślę, że jest to wydarzenie na miarę show. Ja jestem trochę daleka od takich wydarzeń na zasadzie apeli szkolnych, przepraszam, że to powiem.
Mhm.
Natomiast cała ekipa Miejskiego Ośrodka Kultury pracuje na to, żeby to wydarzenie jutro się udało. Są montowane filmy wideo, są przygotowywane światełka, nagłośnienie i tak dalej. No i co, trzymać kciuki trzeba.
Czyli biletowane jest to w ogóle, czy nie?
Nie, wejście jest za darmo i dla wszystkich, nie tylko, przede wszystkim dla nich, dla artystów, dla rodzin.
Mhm.
Natomiast chcemy, żeby całe miasto o nas wiedziało, całe miasto o nas usłyszało i widziało, jak ciężko dzieciaki pracują na to, żeby...
Kochani, myślę, że tak. Warto tu powiedzieć, że To nie jest tylko zaproszenie właśnie dla... No bo domyślam się, że rodziny na pewno będą, znajomi tych wszystkich dzieciaków utalentowanych na pewno będą, ale myślę, że warto zaznaczyć, że zapraszamy też wszystkie osoby, które być może chcą po prostu posłuchać dobrej muzyki w wykonaniu młodych talentów, ale też być może osoby, które myślą o tym, żeby coś ze swoim własnym talentem zrobić, tak?
Tak, dokładnie. W tak zwanej setliście mamy światowe i polskie hity. Jest tego całkiem sporo. Mogę tylko zdradzić, że koncert jest podzielony na części, na pewno takie wiesz, raz tam jakaś część wolniejsza, szybsza.
Mhm.
Natomiast są to hiciory i każdy znajdzie coś dla siebie.
Dziewczyny, jakaś taka piosenka, która podczas prób was tam najbardziej się nią, nie wiem, czy chwalicie, czy najtrudniej jest do wykonania?
Dla nas to każdy chyba myślę, że ma swoją ulubioną jakąś, co razem śpiewamy. Dla mnie to na przykład Say My Name, albo my mamy jeszcze taki utwór Abby, to jest taka mieszanka trzech piosenek.
Mhm.
Waterloo, Gimme Gimme i jaka to była jeszcze? Mamma Mia.
Mamma Mia. Mhm.
I to w takim secie razem połączone będzie.
To jest też świetna piosenka. Tak, tak.
Mhm.
To też bardzo podoba mi się ta piosenka i myślę, że świetnie ją razem śpiewamy.
No, kochani, no to ja myślę, że to będzie taki moment, że nie tylko posłuchać będzie można, ale i potańczyć, skoro Abba się pojawi na scenie. No to w takim razie jeszcze raz wszystkich zapraszamy. Jutro, 13 czerwca, start o godzinie 18. Warto zjawić się pewnie chwilę przed czasem. Miejski Ośrodek Kultury w Lesznie to jest ulica Chrobrego 3A. Dokładnie tak, żeby jeszcze ze spokojem sobie tam zaparkować i przygotować się na cudowne doznania muzyczne właśnie jutro. Karolina Zygner, instruktorka sekcji wokalnej w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie, Emilia Telus, Martyna Musielak i Gabriela Neumann, te dwie ostatnie chyba najbardziej milczące.
<laughs> Tylko tutaj. <laughs>